Witamy spod Wielkiej Krokwi. Dziś przed nami dwa oficjalne treningi oraz kwalifikacje. Pogoda po prostu idealna. Gołym okiem nie widać absolutnie żadnych podmuchów wiatru. Jest tak cicho, jak tylko może być chyba na świeżym powietrzu. Powinniśmy więc tutaj zobaczyć dzisiaj trzy szybkie, sprawne serie. Najpierw dwa treningi od godziny szesnastej, a o osiemnastej kwalifikacje na starcie sześćdziesięciu dziewięciu zawodników. Kwali-, przypomnijmy, że jutro konkurs drużynowy, więc kwalifikacje dzisiejsze dotyczą konkursu niedzielnego, indywidualnego. Na, na starcie zobaczymy oczywiście całą czołówkę polskich skoczków z Kamilem Stochem, Maciejem Kotem, Piotrem Żyłą, Dawidem Kubackim, Janem Ziobro na czele. Także Stefan Hula będzie chciał tutaj udowodnić, że Wisła to był taki wypadek przy pracy. Po dzisiejszym dniu Stefan Horngacher będzie musiał wybrać skład na konkurs drużynowy. Pewniakami są oczywiście Kamil Stoch, Piotrek Żyła, Maciej Kot, ale ten ostatni, czwarty zawodnik to trochę nie wiadoma. Może to być Dawid Kubacki, ale ostatnio też m-, miał pewne słabsze skoki w Wiśle. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Warunki naprawdę, naprawdę idealne. Chyba jeszcze lepszych nie widzieliśmy tej zimy. Czekamy zatem na początek treningów od godziny szesnastej.